Swoją wyspę na szczęście ma.
Kiedy pierwszy raz przyszłaś na wyspę?
W tamtym roku w wakacje.
Dawno temu, nie wiem dokładnie.
Prawie 3 lata.
Z 4 lata?
Jakieś 10 lat temu. Moja mama tutaj była wolontariuszką. No i przyszłam z nią pomagać.
Przyszłam w ósmym roku na Wigilię, pierwszy raz zaproszona byłam przez pana Stefana.
Od 2 lat jestem na wyspie. Kiedy miałam 5 lat, czyli 4 lata.
Nie wiem, czy mama jeszcze miała od pani Ani numer.
Mhm.
Jak pani Ania miała od mamy numer, to napisała, czy chcemy chodzić. Pierwszy raz wchodziłam na wyspę.
A co ci daje wyspa?
Wszystko.
O, szczęście.
Mhm.
Radość.
Spokój. Radość.
Szczęście. Radość. Same pozytywne rzeczy.
Siłę, zabawy, wiele innych fajnych rzeczy.
No, koleżeństwo, nowe znajomości.
Czego nauczyła cię wyspa?
Nauczyłam się wyrażać się do wszystkich kulturalnie.
Jak się zachowywać do innych. Różne rzeczy do szkoły.
Przede wszystkim manier, szacunek do ludzi.
Skakać na trampolinie.
Wzajemnego szacunku do siebie.
Być miłym wobec innych, szacunku, spokoju.
No wszystkiego co dobre.
A co najbardziej lubisz w wyspie?
Lubię
to, że można tu przychodzić i że nieważne co się dzieje, to zawsze cię wysłuchają.
Zajęcia.
Warsztaty, gry i zabawy.
Podoba mi się, że zawsze jak przychodzę, to wolontariusze mi zawsze pomagają w zadaniach domowych, pomagają mi się uczyć na różne sprawdziany.
Że mam tutaj jakby zaufanie takie i mogę się pomagać opiekowaniu dziećmi.
Grać, szaleć na trampolinie, na niej robić fikołki.
W ogóle dzieci, bo ja uwielbiałam zawsze, bo wśród dzieci, dużo dzieci byłam wychowana.
Fajny trampo.
No i pan Stefan bardzo był kochany i my go bardzo też kochaliśmy i lubiliśmy go też. I bardzo mówił, cześć dziewczynki, ja się cieszę, że Chodzicie do nas na wyspę?
Spędzania czasu z dziećmi.
Lubię wszystkich i...
Ja bardzo lubię takie zajęcia, wszystko lubię. I bardzo lubię tą wyspę.
Lubię nawet pana Karola.
I co pisze na tym serduszku, które trzymasz w ręce?
Wyspa 25 lat.
Wyspa 25 lat.
A jaki ty będziesz za 25 lat?
Stara. Duży, przystojny.
O Jezus, muszę kartę zobaczyć tarota.
Uśmiechnięty. Ubierać się fajnie.
No, taka jak teraz.
A powiedz nam, czym dla ciebie jest wyspa?
Domem.
Dom.
Drugim domem.
Dom.
Wyspa dla mnie jest drugim domem.
Domem.
Wyspa jest dla mnie jak drugi dom.
Dom.
Drugim domem?
Ona jest jak moim domem.
Drugim domem. Jak dom.
Drugim domem, o.
Miłością. Drugim najlepszym domem.
Dla mnie jest przyjemnością.
Bo tutaj się uczę. Poznaję nowe rzeczy.
Mogę się wyżalić, porozmawiać normalnie z kimś. Wszystko, no.
Co? Wyspa jest tak samo jak dom.
No bo tutaj mogę się czuć swobodnie i mogę od razu, jak przychodzę, to mogę nawet iść na trampolinę, a czasami muszę odrabiać zadanie.
No bo mogę tu przychodzić, spędzać czas miło z przyjaciółmi. No bo w sumie się tak czuję tutaj, no bo chodzę sobie tutaj, pomagam, odrabiam zadania jak mam.
Dlatego, bo tutaj się nauczyłam, jak żyć, jak być sobą, jak postępować do innych ludzi. Po prostu nauczyła mnie, jak być sobą i żeby się nie bać.
To jest w ogóle takie miejsce, w którym mogę tak po prostu się rozluźnić się po dniu szkoły i się świetnie się bawić.
Wiem, że tutaj mnie lubią, wiem, że tutaj zawsze mogę przyjść, jak będę czegoś potrzebowała.
A kim chcesz zostać w przyszłości?
W przyszłości chciałabym być aktorką.
Na pewno nie policjantem.
Lekarką.
Nauczycielką.
Terrorystą.
Opiekunką.
Być psychologiem i przychodzić jak najczęściej tutaj na wyspę.
A gdybyś chciała komuś polecić to, żeby przyszedł na wyspę, to co byś mu powiedziała?
Żeby przyszedł, zobaczył, jak tutaj jest, jaka jest atmosfera, co dzieci robią ciekawego tutaj na wyspie.
Na pewno tutaj jest fajnie, wesoło i zawsze jest jakieś zajęcie. I zawsze czymś idzie się tutaj zainteresować.
Powiedziałabym, na przykład jakbym miała zachęcić moją koleżankę, to powiedziałabym, że tutaj jest bardzo fajnie, że zawsze jej tam pomogą, że zapozna się ze wszystkimi i na pewno ją polubią.
Powiedziałbym im, że tu jest trampolina i że są kolacje.
Że lubię tu być, bo tu jest fajnie i tu są fajne warsztaty.
Bo jest fajnie.
Powiedziałabym, że tutaj można znaleźć wszystko, czego potrzebujesz. I że <laughs> no nie da się tego określić.
Że jest tu fajnie, przyjemnie, polecam.
I bardzo dziękuję, że mogę chodzić na tą wyspę.
Przychodźcie do nas. <laughs> Zapraszamy.
Przyjdźcie do nas wszyscy.